Co się towarzystwo w tej późnej godzinie tak kręci?
Już, koniec.
A, a co za pytanie?
No i dzień dobry Polsko, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony sierżant Łukasz Stępień, był już funkcjonariusz policji, a w dniu dzisiejszym przerobimy sobie interwencję z dnia dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, która się wydarzyła przy ulicy Włodawskiej w miejscowości Parczew około drugiej w nocy, gdzie też policjanci postanowili do kontroli, do tej najlepszej, czyli rutynowej kontroli zatrzymać pojazd. I w dniu dzisiejszym też rozwieję, rozwieję Wasze wątpliwości, które często pytacie w komentarzach, czy policja może nas kontrolować tak rutynowo, sprawdzać nasze dokumenty, kiedy nic nie zrobiliśmy, po prostu sobie przejeżdżaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Otóż nie może, ale ja to rozwinę sobie już na koniec materiału. Na razie przejdźmy do całości nagrania, a potem przejdziemy do analizy i do uzupełnienia tego o kwestie, które właśnie poruszyłem. Miłego oglądania.
Dobry.
Trójka.
Dobrej nocy.
Trzy.
Dzień dobry.
Dowodzik. Świadka.
PESEL od pana poproszę.
Podał imię, nazwisko?
Co?
Podał imię, nazwisko?
Tak.
Co się towarzystwo w tej późnej godzinie tak kręci?
Już, koniec.
A, a co za pytanie, przepraszam?
Co?
A co to za pytanie? W sensie...
A co, złe pytanie?
Nie no, tak... Trochę dziwne.
Ale co dziwne.
No, w sensie dziwne jest to, że się kręcimy o pół, po północy?
Proszę pana, jest druga w nocy i uważam, że jest to trochę dziwne.
Tak. Aha, no rozumiem.
A jeśli panu moje pytanie nie przeszkadza, przeszkadza, to niech trzeba na nie odpo- od- odpowiadać.
Ale nie, no ja na pytanie zadałem pytanie, po prostu
No bardzo fajnie, że na pytanie pan odpowiedział pytaniem.
jedziemy do domu, o.
Nie wiem, może jeździcie, nie wiem, narkotyki rozprowadzacie po mieście o tej godzinie, no wie pan, no różne rzeczy można robić o drugiej w nocy, no.
Ale, no tak, no.
Stan licznika potrzebuję.
Dobra, ile przebiegu mamy?
Pięćset sześć.
Pasażer pamięta PESEL? Otworzy mi pan szybkę może uchyli, co?
Oczywiście.
Pamięta pan? To poproszę.
Tak, tak, no. Yy... Tylko w jakim celu jestem poddawany kontroli?
Proszę pana, jest pan legitymowany, nie poddawany kontroli.
Legitymowany, dobrze, no to w jakiej...
Jest pan legitymowany, tak?
W, w, w...
W tym momencie jest kontrola drogowa i jest pan legitymowany w tym momencie, tak? Podczas kontroli drogowej.
Ale jestem jako świadek... Aha. Ale to przecież ja nie kieruję.
Na podstawie artykułu piętnastego ustawy o policji.
Yy, może pan
Artykuł
Ale dobrze, ale jest pan
sonic
piętnasty jest artykułem...
pasażerem.
Pię...
chłopaka nagrywania?
Ale proszę pana, ale proszę pana,
Artykuł jest...
Coś od lewej
jest...
Jest artykułem zrębowym, czyli musi być
do prawej, żeby zaraz...
Ale,
podstawa do legitymowania,
A
ale dobrze, proszę pana, ja mam taką
prawda?
żeby zaraz się walił.
podstawę, podstawę pod kątem osób poszukiwanych.
Tak? Jestem poszukiwany?
Tak. Ja nie mówię, że pan jest poszukiwany, tylko pod kątem osób poszukiwanych. Ja pana nie znam, no to skąd ja
Tylko że soniczek padł.
Właśnie, ale pana
mogę wiedzieć? I ja
A soniczek padł.
nie...
poprosiłem od pana o numer PESEL.
Pana nie...
I w czym pan
Pa...
Ale widzę, że na dziadku do siebie coś
robi problem w tym momencie?
Nie, absolutnie, pan...
chyba.
Panu PESEL się nie kłócił.
Ale pana niewiedza nie jest...
Poproszę od pana numer PESEL.
Dobrze. Podam. Yy, zero...
Mhm. Mhm. Tak. Przecież, drogi panie, może pan się zażalić do prokuratury na nasze czynności. Ma pan takie prawo, poniedziałek, piątek, tak?
Oczywiście.
Nie ma problemu, tak?
Oczywiście. Jasne.
Może pan pójść do Parczewa, do prokuratury i się zażalić może pan, tak?
Ale ja próbowałem... I... Okej. Jasne, rozumiem.
Jest kontrola drogowa i jest i przeprowadzane legitymowanie kierowcy i pasażera.
Mhm.
A skąd ja mam wiedzieć, kto pan jest?
Oczywiście.
A może nie wiem, a może zaginął taki człowiek i my pana szukamy.
Ale pana nie wie... A skąd ja mam wiedzieć, kim pan jest?
Ale panie drogi, ja się przedstawiłem chyba podczas kontroli drogowej, tak?
Oczywiście, no. Pewnie, bo to jest pana obowiązek.
Proszę pana, to my czynności wobec pana podejmujemy, nie pan wobec nas. No.
I źle mi pan peselek
Właśnie.
Pan nie musi
No
podał w tym
wiedzieć.
właśnie.
momencie, drogi panie.
Oczywiście, że nie podałem złego.
No źle mi pan podał.
Z...
Poza tym takie...
Od... Od nowa podaję. Z...
Mhm.
Z...
Tak.
Coś pan ma do ukrycia, nie wiem, czy coś, jakiś problem jest.
Ale na jakiej podstawie pan twierdzi to, że mam coś do ukrycia?
No nie wiem, bo wpierw zadałem normalne pytanie, to panu nie przeszkadzało moje pytanie, stwierdził pan, że jest niewłaściwe, a ja uważam, że może po tej,
To
Nie wiem, dla pana to
o tej godzinie,
nie, ja nie...
dziwne, że nie wiem, jest osoba, nie wiem, legitymowana, sprawdzana w nocy, to dziwne, to wie pan, to
Ja nie... Tak, bo to są
o tej godzinie to...
nie jest takie dziwne, tak?
moje, to są dane wrażliwe, proszę pana. Ja wcale nie kwestionuję.
Ale proszę pana, ale ja tych danych pana nie będę nigdzie udostępniał,
No.
Ale skąd ja mam tą pewność?
proszę pana.
Jak pan ma...
Policja ma prawo do przetwarzania danych wrażliwych właśnie.
Panie drogi.
Na tym polega, że tak, policja ma do tego prawo.
Przetwarza... Okej. Na podstawie prawa i w granicach jego prawa. No dokładnie.
Oczywiście, jak najbardziej. Nie ma prawa tego nigdzie udostępniać i tak dalej, tak?
Tak samo jak pan może nagrywać, a nie może pan upubliczniać wizerunku, tak?
No dokładnie, no.
My mamy dostęp do wszystkich baz, PESEL i tak dalej i, i jeśli byśmy mieli to gdzieś na zewnątrz komuś,
Jak pan się nazywa? Mhm, dobrze. A gdzie pan mieszka, powie pan?
Tego nie muszę mówić.
No ale ja muszę sprawdzić, gdzie pan mieszka.
pana.
Czy pan to jest pan, imiona
Pan ma obowiązek
Podałem PESEL.
rodziców pana, no panie drogi.
podać dane.
Ale panie drogi.
Harc... Gdzie mieszkam? Przecież meldunek jest...
Ale pan mi nie dał dowodu, tylko numer PESEL.
Meldunek jest... Dobrze, to poda...
Panie drogi, jeżeli bym nie musiał, to bym pana się nie pytał.
Mogę podać... Mogę podać dowód?
Pan mi nie dał dowodu, tylko z oświadczenia, tak?
Jeśli pan nie chce przy pasażerach podawać, to pan nie musi,
No panie drogi, no.
Na dowodzie nie ma...
pan wyjdzie i powie.
Proszę bardzo, to jestem ja. Na dowodzie...
Dobrze, dowód mi pan da.
Na dowodzie nie ma
Pana, jak pan taki jest
Ale proszę pana,
meldunku.
mądry, to niech pan doczyta, bo pan ma obowiązek podać nam swój adres zamieszkania, nawet swoje miejsce pracy,
Dobrze.
pan nie był z dowodu sprawdzany, tylko z
jeśli i, i tak dalej.
Okej.
oświadczenia był pan sprawdzany. Jeżeli pan chce
Rozumiem.
Kolega chce potwierdzić.
dyskutować, to to... Tak.
Jak pan by dał od razu dowód, to byśmy inaczej rozmawiali, bo by były dane potwierdzone z dowodu.
Teraz wiem, że ten numer dowodu, wiem, gdzie pan mieszka, a wcześniej to skąd ja mogę wiedzieć?
Mhm. Dobrze, no.
Proszę, oddaję.
Dziękuję ślicznie.
Wyjaśnili, nie wyjaśnili. Tak jak kolega mówił, jak pan ma jakieś obiekcje, to może pan.
Poniedziałek, piątek, siódma piętnaście. Wszystko z naszej strony. Miłego wieczoru, dobranoc.
Miłego.
Dobranoc.
No i jak myślicie, moi drodzy, jak to jest z tymi przepisami? Można na podstawie artykułu piętnastego, można w ogóle podejmować interwencję bez przedstawienia się, podania podstawy prawnej, faktycznej, a także tego w ogóle, czego chcemy od obywatela poza PESEL? Może przejdźmy do szczegółowej analizy materiału.
Dobry.
Stójka.
Dobrej nocy,
Trzy.
Dzień dobry.
Dowodzik świadka.
PESEL od pana poproszę.
No nie wiem, jeśli ja jestem głuchy, a co prawda mam trzydzieści jeden lat, ale jeszcze chyba z tym słuchem nie jest najgorzej, to ja tam nie słyszałem, żeby ktoś podał stopień, imię, nazwisko. A może wy słyszeliście? Jeśli tak, to poprawcie mnie, bo może faktycznie coś mam nie tak ze słuchem.
Podał imię, nazwisko?
Co?
Podał imię, nazwisko?
Tak.
Co się towarzystwo w tej późnej godzinie tak kręci?
Już, koniec.
A, a co za pytanie?
No hit, to się towarzystwo o tak późnej godzinie kręci. Moi drodzy, no fakt, godzina druga w nocy, ale czy w naszym kraju obowiązuje jakaś godzina policyjna? Jakieś ograniczenia poruszania się międzymiastowego, ulicznego i tak dalej? Co to jest w ogóle za pytanie? Czy jest jakieś popełnione wykroczenie bądź przestępstwo, a może jest pan świadkiem któregoś z, z wyżej wymienionych? No to proszę podać podstawę prawną, faktyczną i lecimy z czynnościami, a nie jakieś takie, e, no nie wiem, do czego i po co potrzebne pytania.
Przepraszam.
Co?
A co to za pytanie? W sensie...
A co, złe pytanie?
Nie no, tak... Trochę dziwne.
Tak?
Ale to dziwne.
No, w sensie dziwne jest to, że się kręcimy o pół, po północy?
Proszę pana, jest druga w nocy i uważam, że jest to trochę dziwne.
Tak. Aha.
No właśnie, moi drodzy, bo jest druga w nocy i obywatel ma leżeć w łóżku, a nie głowę zawracać i jeździć i jeszcze męczyć policjantów, bo będą musieli robić kontrolę. Bezpodstawną zresztą. Moi drodzy, patologia po prostu, patologia.
No rozumiem.
A jeśli panu moje pytanie nie przeszkadza, to niech trzeba na nie odpo- od odpowiadać.
Ale nie, no ja na pytanie zadałem pytanie, po prostu...
No bardzo fajnie, że na pytanie pan odpowiedział pytaniem.
Ja rozumiem, że to są czynności służbowe, tak? Nie jakieś spotkanie koleżeńskie, więc po co zadawać pytania, na które nie oczekuje się odpowiedzi? I po co zadawać takie, no nie wiem, no nie wiem po co to pytanie było, co on oczekiwał ten policjant, że on powie, a właśnie z napadu wracamy, albo a właśnie jedziemy na napad.
Jedziemy do domu, o.
Nie wiem, może jeździcie, nie wiem, narkotyki rozprowadzacie po mieście o tej godzinie, no wie pan, no.
Ale...
Narkotyki rozprowadzacie? Czy pan policjant w tym momencie podejrzewa ich o czyn, który jest zagrożony karą do dziesięciu lat pozbawienia wolności? Czy to jest kolejny przykład, w którym rzucacie tak bez, bez jakiejś podstawy, e, tak poważne e, oskarżenia, podejrzenia i tak dalej? Jak nie szpiegostwo, to może handel? Co tu się dzieje?
Różne rzeczy można robić o drugiej w nocy, no.
No tak, no.
Teraz licznika potrzebuję.
Dobra, ile przebiegu mamy?
pięćset sześć.
Pasażer pamięta PESEL? Otworzy mi pan szybkę może uchyli, co?
A jaka zachodzi przesłanka do legitymowania pasażera, moi drodzy? No ciekawe, czy się dowiemy.
Oczywiście.
Pamięta pan? To poproszę.
Tak, tak, no. Eee, tylko w jakim celu jestem poddawany kontroli?
Proszę pana, jest pan legitymowany, nie poddawany kontroli.
Legitymowany, dobrze, no to w jakiej...
Jest pan legitymowany, tak?
W, w, w,
W tym momencie jest kontrola drogowa i jest pan legitymowany w tym momencie, tak? Podczas kontroli drogowej.
ale jestem jako świadek.
Czyli podstawą prawną jest chyba to, że jest pan legitymowany. Jest kontrola drogowa, jest pan legitymowany, tak? Moi drodzy. Śmiech przez łzy.
Aha, ale to przecież ja nie kieruję.
Na podstawie artykułu piętnastego ustawy o policji.
Yy, może
Artykuł piętnasty jest artykułem...
Ale dobrze, ale jest pan pasażerem. Ale
chłopaka na
Artykuł jest,
proszę pana, ale proszę pana, jest...
coś tu z lewej do prawej.
jest artykułem zrębowym, czyli musi być podstawa do legitymowania, prawda?
Ale, ale dobrze, proszę pana, ja mam taką podstawę, podstawę pod kątem osób poszukiwanych.
Żeby zaś się walił.
Tak? Jestem poszukiwany?
Tak. Ja nie mówię, że pan jest poszukiwany, tylko pod kątem osób poszukiwanych. Ja pana nie znam, no to skąd ja mogę wiedzieć?
Właśnie, ale,
No i jak samemu się zaorać w jednym zdaniu? Specjalnie nie przerywałem tego wcześniej, moi drodzy. Kierowca ładnie punktował pana policjanta, ale pan policjant na sam koniec się zaorał. Podaje podstawę, że podejrzewa, iż może być osobą podejrzaną. E, poszukiwaną, przepraszam. Mm, no i to byłoby trafne, gdyby to się nastało na początku, no i gdyby nie padł ten na koniec tekst. Ja nie wiem, ja pana nie znam, skąd mogę wiedzieć? To skąd pan może podejrzewać, że ten człowiek jest osobą podejrzaną, poszukiwaną? A ciągle mi się myli. Jaki jest podstawa do tego, żeby wmawiać obywatelowi, że może jest poszukiwany, a może nie jest? Ja pana nie znam. Zaraz sobie sprawdzimy, czy pan jesteś poszukiwany, czy się myliłem. Komedia, moi drodzy. Zero podstaw prawnych i faktycznych. Rzucona artykuł piętnasty ustawy o policji, który, tak jak wspomniał kierujący, jest artykułem zrębowym, bo musi współgrać z artykułem czternastym, muszą zachodzić przesłanki z artykułu czternastego, dopiero możemy iść dalej. Ci bardziej kumaci już będą teraz łapali, o co chodziło mi z tym sto dwadzieścia dziewięć P R D. A propos rutynowych kontroli, trzeźwości i innych cyrków.
Ja poprosiłem od pana o numer PESEL.
ale pana nie... Pana nie...
I w czym pan robi problem w tym momencie?
Pa, nie, absolutnie, pan...
Ale to nie jest kwestia robienia problemu. Obywatel dba o bezpieczeństwo swoich danych osobowych, nie chce się nimi dzielić i ma do tego pełne prawo. A to w pana woli leży, żeby poinformować obywatela, na jakiej podstawie prawnej i faktycznej chce pan pozyskać jego dane. I to w ogóle nie powinno wyglądać tak, jak w tym momencie wygląda, bo gdyby pan policjant podszedł od początku zgodnie z przepisami, podał wszystkie powody, jeśli takowe w ogóle zachodziły, to by teraz obywatel nie pytał, nie zadawał zbędnych re- retorycznych pytań. Moi drodzy, no jaki jest problem? Zatrzymuję pojazd do kontroli, podchodzę, informuję, co jest powodem przeprowadzania ewentualnej kontroli w ruchu drogowym, czy też legitymowania późniejszego. A nie później yy, mam pretensje do obywatela, że ten się dopytuje dlaczego i, i, i tak dalej, ja mam podawać swoje dane.
Ale pana niewiedza nie jest...
Poproszę od pana numer PESEL.
Dobrze. Podam. E, zero
Mhm. Mhm. Tak. Przecież, drogi panie, może pan się zażalić do prokuratury na nasze czynności. Ma pan takie prawo, poniedziałek, piątek, tak?
Oczywiście.
Nie ma problemu, tak?
Oczywiście. Jasne.
Może pan pójść do Parczewa, do prokuratury i się zażalić może pan, tak?
Ale ja próbowałem... I... Okej. Jasne, rozumiem.
Jest kontrola drogowa i jest i przeprowadzane legitymowanie kierowcy i pasażera.
Mhm.
A skąd ja mam wiedzieć, kto pan jest?
Oczywiście.
A może
Ale
Pouczenie o możliwości złożenia zażalenia do miejscowego prokuratora na sposób i formę przeprowadzenia czynności jest określone pewną regułką. I nie brzmi ona w poniedziałek, piątek do prokuratury sobie możesz iść złożyć zażalenie.
nie wiem, a może zaginął taki człowiek i my pana szukamy.
pana nie wie... A skąd ja mam wiedzieć, kim pan jest?
Ale panie drogi, ja się przedstawiłem chyba podczas kontroli drogowej, tak?
Oczywiście, no. Pewnie, bo to jest pana obowiązek.
Biję się w pierś w takim razie, moi drodzy, jednak jestem głuchy. Muszę się umówić na badania w takim razie, bo ja tego nie słyszałem, ale zwracam honor panu policjantowi, skoro się przedstawił, jeśli pan kierowca to potwierdza.
No to my czynności wobec pana podejmujemy, nie pan wobec nas. No.
I źle mi pan peselek
Właśnie.
Pan nie musi
No
podał w tym
wiedzieć.
właśnie.
momencie, drogi panie.
Oczywiście, że nie podałem złego.
No źle mi pan podał.
Z...
Poza tym takie...
Od... Od nowa podaję. Z...
Mhm.
Z...
Tak.
Ja tu już miałem wypikany PESEL, także nie wiem, czy podał zły, czy nie podał złego. Niemniej jednak y, wiem, że audytor y, oglądał całość materiału bez pikania i podobnież wcale błędny PESEL nie został podany. W związku z czym pan policjant swoje złe zrozumienie PESEL-u i błędy, błędy w wpisaniu go przerzuca na obywatela, że ten mu podał błędny PESEL. No nieelegancki, nie przystoi przecież.
Coś pan ma do ukrycia, nie wiem, czy coś, jakiś problem jest.
Ale na jakiej podstawie pan twierdzi to, że mam coś do ukrycia?
No nie wiem, bo wpierw zadałem normalne pytanie, to panu nie przeszkadzało moje pytanie, stwierdził pan, że jest niewłaściwe.
Więc zadaje pan kolejne pytanie nie na miejscu, które troszeczkę wykracza poza obręb tego, co właśnie w tym momencie panowie wykonują. O Jezus. Z której strony nie patrzeć? No leży, leży ta interwencja niestety.
A ja uważam, że może po tej,
To nie,
Nie wiem, dla pana
o tej
ja nie...
to dziwne, że nie wiem, jest osoba, nie wiem, legitymowana, sprawdzana w nocy, to dziwne, to wie pan, to nie
Ja nie... Tak, bo to są moje...
godzinie to...
jest takie dziwne, tak?
To są dane
Tak, dla obywatela jest to dziwne, bo jeśli obywatel nic nie zrobił, to nie chce być represjonowany nad swojej drodze do domu, do pracy, czy gdziekolwiek on jedzie i być wypytywany, a może jesteś poszukiwany, a może masz coś do ukrycia, a może coś, co robisz o drugiej w nocy, co się kręcicie. No moi drodzy, zejdźmy trochę z ciśnienia, bo to też wskazuje, że takie czynności pan policjant podejmuje każdego dnia, czy też każdej nocy. Skoro dla niego to nie jest dziwne, że sobie bierze wyrywkowo auto i będzie tutaj maglował człowieka.
wrażliwe, proszę pana. Ja wcale nie kwestionuję...
Ale proszę pana, ale ja tych danych pana nie będę nigdzie udostępniał,
No.
Ale skąd ja mam tą pewność?
proszę pana.
Jak pan ma...
Policja ma prawo do przetwarzania danych wrażliwych właśnie.
Panie drogi.
Na tym polega, że tak, policja ma do tego prawo.
Przetwarza... Okej. Na...
Tak, ale przetwarzania danych pozyskanych zgodnie z przepisami prawa to jest na moje bardzo naciągana interwencja.
Tu może jesteście handlarzami, może pan jesteś poszukiwany, może coś. Jest jakaś jedna konkretna podstawa takich czynności, czy szereg podstaw? No to jest komedia, moi drodzy. No tu słyszeliśmy co najmniej kilka podstaw, których pan chciałby się złapać do tego, żeby przeprowadzić tą interwencję, a potem jest zaskoczony, że obywatel się z tym buntuje. No moi drodzy, świadomość obywateli wzrasta. I dla mnie to jest bardzo dobre, dla obywateli też, dla policji niekoniecznie.
W podstawie prawa i w granicach jego prawa. No dokładnie.
Oczywiście, jak najbardziej.
No,
Nie ma prawa tego nigdzie udostępniać i tak dalej, tak?
Tak samo jak pan może nagrywać, a nie może pan upubliczniać wizerunku, tak?
no dokładnie, no.
My mamy dostęp do wszystkich baz, PESEL i tak dalej i, i jeśli byśmy mieli to gdzieś na zewnątrz komuś,
Jak pan się nazywa? Mhm, dobrze. A gdzie pan mieszka, powie pan?
Tego nie muszę mówić.
Ale ja muszę sprawdzić, gdzie pan mieszka.
pana.
Czy pan to jest pan, imiona
Pan ma obowiązek
Podałem PESEL.
rodziców pana, no panie drogi.
podać dane.
Ale panie drogi.
Harc... Gdzie mieszkam? Przecież meldunek jest...
Ale pan mi nie dał dowodu, tylko numer PESEL.
Meldunek jest... Dobrze, to poda...
Panie drogi, jeżeli bym nie musiał, to bym pana się nie pytał.
Mogę podać... Mogę podać dowód?
Pan mi nie dał dowodu, tylko z oświadczenia, tak?
Jeśli pan nie chce przy pasażerach podawać, to pan nie musi,
No panie drogi, no.
Na dowodzie nie ma...
pan wyjdzie i powie.
Proszę bardzo, to jestem ja. Na dowodzie...
Dobrze, dowód mi pan da.
Na dowodzie nie ma
Pana, jak pan
Tak, moi drodzy, w Polsce nie ma obowiązku meldunkowego, nie macie obowiązku posiadania stałego miejsca zamieszkania, możecie być osobami bezdomnymi i nikomu do tego nic. Gdyby popełnił wykroczenie, za które chciałby wniosek do sądu, wtedy jest powód do pozyskania danych, ale do korespondencji, moi drodzy, do korespondencji, a nie danych adresu zamieszkania.
Proszę
meldunku.
jest mądry, to niech pan doczyta, bo pan ma obowiązek podać nam swój adres zamieszkania,
pana.
Dobrze.
nawet swoje miejsce pracy, jeśli i,
Pan nie był z dowodu sprawdzany,
Miejsce pracy. Może numer buta i długość też podać trzeba? Jak policja będzie pytała?
i tak dalej.
tylko z oświadczenia był pan sprawdzany.
Okej.
Jeżeli pan chce
Rozumiem.
Kolega chce potwierdzić.
dyskutować, to to... Tak.
Jak pan by dał od razu dowód, to byśmy inaczej rozmawiali, bo by były dane potwierdzone z dowodu.
Teraz wiem, że ten numer dowodu, wiem, gdzie pan mieszka, a wcześniej to skąd ja mogę
W celu potwierdzenia danych, moi drodzy, z wypowiedzi ustnej pozyskuje się dane jak imiona rodziców, miejsce urodzenia, datę urodzenia, a nie adres.
wiedzieć?
Dobrze, no.
Proszę, oddaję.
Dziękuję ślicznie.
Wyjaśnili, nie wyjaśnili. <clears throat> Tak jak kolega mówił, jak pan ma jakieś obiekcje, to może pan
Poniedziałek, piątek, siódma piętnaście. Wszystko z naszej strony. Miłego wieczoru, dobranoc.
Miłego. Dobranoc.
To może jeszcze raz, nie poniedziałek, piątek, siódma piętnasta, tylko każdemu obywatelowi na-, przysługuje prawo do złożenia zażalenia na sposób i formę przeprowadzenia interwencji do miejscowego prokuratora, moi drodzy. A teraz przejdźmy do tego, o czym wspomniałem na początku, a co was najbardziej interesuje. Jak to jest z tymi rutynowymi kontrolami? Bowiem jak <clears throat> wiele osób piszczy i puszczy się w tych komentarzach, mnie to śmieszy, już przedtem jeszcze odpisywałem na te komentarze, już później nie miałem siły, więc zrobię o tym po prostu odcinek. Moi drodzy, tak, artykuł sto dwadzieścia dziewięć daje uprawnienia policji do kontrolowania waszych uprawnień do prowadzenia pojazdów. Jasne, ale żeby móc te uprawnienia na podstawie artykułu sto dwudziestego dziewiątego sprawdzić, muszą zachodzić przesłanki z artykułu czternastego, które wymaga artykuł piętnasty ustawy o policji, czyli mówiąc wprost, policjant może poprosić i zweryfikować to, czy posiadacie uprawnienia do prowadzenia pojazdem, ale w momencie, gdy ujawnił was jakieś wykroczenie i na podstawie tego wykroczenia dokona kontroli waszego pojazdu i w toku tej kontroli będzie weryfikował wasze posiadanie uprawnień do prowadzenia pojazdów. Czy to jest teraz jasne? Czy będziecie pisali teraz komentarze znowu, a sto dwadzieścia dziewięć P R D pisze, że można sprawdzać. Gówno pisze. Jest napisane, jak już. Po drugie, jest napisane, że policjant ma uprawnienia do weryfikowania, e, uprawnień do prowadzenia pojazdów, ale należy pamiętać o artykule piętnastym, który pierwszy zawsze krzyczycie tak głośno policjanci, a wcześniej o czternastym, moi drodzy, jeszcze. Czy później w zasadzie po piętnastym, bo to w związku z czternastym. Więc proszę was, żebyście następny raz, jak będziecie pisali gdzieś te mądre komentarze u mnie czy u innych, że ole sto dwadzieścia dziewięć, to doczytajcie, moi drodzy, bo już nie tylko niektórzy policjanci w służbie, no ja to nazwę wprost, ośmieszają tą formację brakiem swojej wiedzy, bo to nie chodzi o wygląd, o jakieś takie rzeczy, sposób wypowiadania się, czy coś innego, mi to wisi, moi drodzy. Ale wiedza, moi drodzy, taka podstawowa, elementarna wiedza, która jest niezbędna do wykonywania zawodu policjanta. Dlatego, moi drodzy, pamiętajcie, że jeśli ktoś dokonuje waszej kontroli, to musi mieć ku temu powody. I jasne, jak będziecie szli po ulicy i policja was zatrzyma i powie, że chce was wylegitymować na podstawie ustawy o policji w związku z tym, iż jesteście podejrzani, podobni podejrzani o to, że jesteście osobą poszukiwaną, zaginioną bądź cokolwiek innego, to tak, to jest podstawa prawna. Oczywiście od tego można się później jakoś tam dochodzić jeszcze, a do kogo byłem i tak dalej, ale tak naprawdę no, jest to jakiś chwyt ze strony policji. Ale jeśli policjant podejmuje interwencję, która trwa dziesięć minut i w ciągu dziesięciu minut on się łapie pięćdziesięciu różnych powodów, albo może handlujecie, a co wy tu robicie, a co wy się kręcicie, e, No to moi drodzy, no tutaj to tak nie może wyglądać. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w dzisiejszym odcinku. Jak jesteście ciekawi większej ilości patologii, którą ujawniam na tym kanale niemalże codziennie, to zapraszam do zostawienia subskrypcji. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Napiszcie, ile razy mieliście takie sytuacje, gdzie ktoś na tak zwaną gębę żądał od Was dokumentów prawa jazdy i robił Wam kontrolę drogową. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć!